Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undecided, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight, a dzisiaj jest ze mną Grzesiu.
<laughs> Cześć, witam wszystkich.
Frodo, tak.
<laughs> Jesteśmy.
Grzesiek, wiesz co, chyba się nagrywa, tak mi się wydaje.
<laughs> Ale nie byłem pewny, jak mi powiedziałeś o tym czarnym ekranie.
Ale wiesz co, to po prostu, ja nie wiem, co ten ACTION dzisiaj robi. Dramat, słuchajcie, jest. Ale my sobie, co, robimy cięcie, czy będziemy... W sumie ja mogę pogadać.
Możemy pogadać. Tak, Andes mi mówi o ACTION, a słuchajcie, ja myślałem o sklepie.
No, może ja pogadać.
<laughs> A ten nagrywa ACTION.
Tak, ja mówię, Grzesiek, ja mam dzisiaj takie problemy z ACTION, a Grzesiek, ale co ten sklep?
Słuchaj, za dużo ACTION. <laughs>
Ja mówię, tak, ten sklep.
Kuźwa. Ale lubię ten sklep, ej no.
Tak, ale nie wiesz co? Ja też, ej, powiem ci, o, Grzesiek, mam znowu czarny ekran.
No weź, gramy.
Ale, ej, naprawdę mam czarny ekran.
Poczekaj, <laughs> może to tylko ładowanie.
Ej, a teraz... Ej, ale poczekaj, bo mi się teraz... Dobra, nagrywaj, spokojnie, ja sobie...
No, dobra, spoko, ale...
Ty, to są jakieś jaja, nagrało mi na różowo wszystko.
Patrzcie, kuźwa, tyle lat nie nagrywaliśmy razem, teraz będą problemy.
A czekaj, a włączę teraz normalnie, na normalnym tym.
No.
O, jestem. Ja się, słuchajcie, witam jeszcze raz, dzień dobry. Jestem ja i jest Grzesiu Frodo.
I jestem ja, to co tamte się nie nagrało? Cześć.
Ten początek się nie, bo wiesz co, jak się zrobił czarny ekran, to mi po prostu wtedy wszystko poszło na fioletowo.
Tak, to jesteśmy.
Więc ja tak, muszę być znowu, Grzesiu, w trybie gry i nagrywać w MP4, czego bardzo nie lubię i czego bardzo nie znoszę.
No. Dobrze.
I nie wiem, dlaczego tak się wydarzyło, ale trudno, może ktoś mi powie. O, gdzie, czekaj.
Mówię, tyle lat nie nagrywaliśmy razem, to teraz musi się wszystko tutaj
Ty. No. Dupić.
rąbać.
No dobra, no nagrywa się, wiesz. Ja mam po prostu wtedy trochę cięższy montaż, ale no trudno, no.
Jest. O Jezu, buba, buba.
Buba, buchuba, buba.
Chyba buba już lezie tutaj.
Jezu, słyszę jego piłę.
No.
Ej, bo ty grasz tym, z tą brodą taką. <laughs>
Z beretem. Jezu, zaraz będzie...
Ej, mam serduszko, o Boże.
Nie wiem, czy już czasem nie jest nowa mapa, nie? W sensie i ten nowy killer. Weszło to już?
Jezu, Grzesiek, ja nie mam pojęcia. A jaki miał być nowy killer?
Jakiś robot. No jakiś taki robot dziwny coś. Takie jakieś... Puszcza jakieś pluskwy.
Robot. Ja się zatrzymałem i nawet na niego nie grałem ani razu, na tego rycerza jakiegoś.
Czy on lezie za mną? Nie. Patrz. A, okej, dobra.
To, a potem jakiś miał być taki z dronami ktoś chyba, tak?
Była taka kobitka. No, no, no.
A to jeszcze ktoś nowy ma być? Jeszcze nowy?
Jeszcze taki robot jakiś dziwny z jakimś...
A surwy też wyszły nowe, czy nie?
No jeden jakiś chłopek, ale powiem ci, ja nie wiem, czy to...
To co ty mi nie mówisz, to ja... Słuchajcie, w kolejnym odcinku, który zaraz nagramy pewnie po tym, to ja kupię.
Ale ja nie wiem, czy to już jest. Poczekaj.
Jeżeli jest to ten, to ja kupię i Grzesiek, będziemy ci coś adepta, no co ty mi tu?
Jezus. Czekaj, bo on mi tu powiesił. Ja pierdziu, Maniu.
On mi tu... Ściągniesz, czy ja mam iść?
Tak, tak, jestem tu.
Dobra, to ja kręcę.
Dobra, czekaj, bo buba idzie.
Buba idzie.
Stój, kobito. I stój teraz, ja cię szybko... No, no, dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, ciekawe o co chodzi z tym moim tym.
Z tym action?
A może ja... No z tym action. O kurde, wysadziłem. No z action.
Z action?
Ale tak wiesz co, tak może myślę, a może...
Ale z tym sklepem?
Z tym... Grzesiu, tak z tym sklepem.
Naszym ulubionym?
Ja nie mam taką jazdę z action. <laughs> Tak, Grzesiek, ale z tym sklepem?
<laughs> Ja pierdzielę. No co, no co?
No czuby dwa. Dwa czuby.
Ale dzisiaj byłem w action, no to co? No to widzisz.
Ja przejeżdżałem obok.
Ja tam kupuję pierdy dla pieska, wiesz? Fajne są takie różne.
A powiem ci, że ja kupiłem zestaw czarnych talerzy. Piękne są.
O.
Tak. Fancy. Jak przyjedziesz, to zjesz.
To
Na talerzu.
<laughs> Pytanie, co będzie?
A, co sobie dusza zapragnie.
Aha. Dobra, my tutaj też kończymy.
Dobrze. Czekaj, bo on tu gdzieś się kręci, ale...
No bierz, bierz, bierz. No goni, goni, bo ja mam ten, empatię, więc widzę, że tam jedzie z koksem równo. Czekaj tutaj.
Dobra, to ja tutaj gdzieś sobie polecę. Ktoś tu... <gasps> A on gonił Grzesiek, on jest koło mnie.
Aha.
Jezu. Idę stąd.
Weź tam, no, no, właśnie.
Zaraz będzie leżący.
No ale się długo z nim kotłuje, więc okej.
I bardzo dobrze, niech się kotłuje.
Bardzo dobrze. Może coś ugramy, nie? Bo ostatnio słyszałem, że Dead by Daylight troszeczkę...
Bardzo.
Tak, tak, to prawda, nie?
W sensie, ja też nie wiedziałem, o co chodzi.
Że ciężko jest.
I dopiero widzowie mi wyjaśnili, że pozmieniały się oczywiście znowu perki. Znowu ten balans nie jest taki, jak powinien być.
Wszystko na niekorzyść, tak?
Tak, tak, oczywiście.
Surwów. Mhm, okej.
I generalnie no jest bardzo, bardzo niefajnie w stronę właśnie surwów i dużo ludzi jakby przestaje w to grać, bo gra jest totalnie niewyważona i tak naprawdę no killer jakby, fakt, ja nie zaprzeczam temu, że on jest sam na mapie, ale killerowi się tych perków nie zmienia tak często jak u nas.
Przestaje, no, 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 no. Mhm, mhm.
Nie? Tutaj wiesz, tu było, nie wiem, ten perk na tego buna, że robisz te leczenie w tym totemie takim na przykład, nie?
O kuźwa, idzie tu.
Na Mikaeli.
No, na przykład, tak. I teraz my nie możemy się wyleczyć.
No to ten perk... Jezu! To ten perk się już zmienił bardzo mocno. Jezu, Grzesiek, on tu jest! Masz.
Papo placek.
Ja pierdzielę, no.
A pierdziu maniu.
Się zakałabaniłem z nim wokół drzewka.
Czekaj, o, jakieś mam dziwną ikonkę. Nie wiem, czy internet słaby?
Pan Killer ma słaby net.
Pan killer, dobra. Mhm.
Pan Killer, no, ma connection.
W sumie to mógłbym zrobić jakiś totem, bo mam ten taki do leczenia, ale no właśnie, można było się leczyć.
Ale tam jest coś pozmieniane. O! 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 Kto się tak...
O!
Boże, dziękuję! Dziękuję, Klodzia!
Wow.
Ale Grzesiek, on mnie... Nie, co ty? Chłopie. Ty zapomnij w ogóle, że ja tu ten, nie?
No wiem, poleciał za tobą dalej.
A no! A te drzwi wyważa, no to ja na górę cyk.
Masz tam jeszcze paletę na górze? Może jeszcze coś tam wydam.
Mam na górze, no.
Dobra, dobra, dobra.
Zostawił mnie, wiesz co? Poszedł na dół.
Wiesz co, bo on teraz będzie tutaj do gena łaził, z gena do... Dobra.
A gdzie jesteś?
Wiesz co? Czy to jest? Co tu jest? No, no dobrze, dobra, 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 idź tutaj.
Wiesz co, bo ja też mam...
O, tu jestem, widzisz?
Bo ja...
O. Czekaj, już idę do ciebie.
A, tu. Bo ja też mam ten perk na totemy, że mogę zrobić tam leczonko, tylko to leczonko teraz tam jest ograniczone chyba coś tam, nie?
No właśnie, jest coś takiego.
A, że ktoś ciebie musi leczyć, że ty nie możesz się sam leczyć.
O to chodzi właśnie. Nie wiem, czy ja to powiedziałem.
Tak.
Chyba nie dokończyłem, bo cię gonił.
Nie wiem. Bo tam była ACTION.
Ale <laughs> bo było ACTION o talerzach czarnych, więc wiesz.
No, czarne talerze są bardzo ważne.
<laughs> Słuchajcie, to są ważne sprawy, trudne.
W życiu dorosłego człowieka.
A reszta nieważne. Dobra, goni tamtą, bo ja mam empatię, widzę wszystko. Ej, ale powiem ci, nawet ja jakoś...
ACTION.
Tak, a będzie odcinek się nazywał ACTION.
ACTION, jak nic. ACTION.
O, leży, leżonko.
Leczonko, ja tu gena z tobą. Ja się już nie wyrywam, bo mnie już pogoniło dzisiaj raz.
Dobra. Ale że do WC?
Ja w ogóle nie wiem, czy słyszysz, ale pralka mi... <laughs> Pralka mi tarabani, nie wiem, czy słyszysz, bo wiruje.
<laughs>
Jest wiring mocny.
Aż kuźwa widzę tak jak ja. Ja też jak coś tam nagram, to
Jezus, no włączyłem to pranie, nie? Mówię, a przed nagraniem to jeszcze pewnie się wypierze, no dupa.
też tak mam. A robię wtedy cięcie, idę tam po niego.
Nie, mi się nie chce. Myślę, że to się odszumi ewentualnie.
Dobra, dobra, idę, idę, idę.
No ja kręcę, kręcę.
Aj, wraca mi się tu. Dobra, to może wiesz co? To teraz ja, poczekaj.
Teraz ty, ale o Jezu, on tu będzie na górce z tobą.
Tak.
Ja widzę, o.
Dobrze, dobrze, spokojnie. Wezmę.
Grzesiu, on zmienił cel.
Aha, zmienił co. Czekaj, bo gościa... Aha, dobra, zdjęty.
On mnie zaraz skasuje! Grzesiek! Zabieraj go! No masz, no masz!
Chciałem go zabrać.
Ech, chciałem, tu mam high life.
Poczekaj, ja mam... A nie, nie mam już nic w skrzynce, bo bym jakiś hak tutaj sabotował, ale się nie da. Wiesz, ja w ogóle żadnego totemu nie widziałem. Dobra, na razie wiesz, pierwszy raz wisisz, więc nie ten.
Mhm, no dobrze, dobrze.
Nie jest źle. Poszedł, kopnął te twoje coś.
Ale mam jakieś takie w ogóle lagi dziwne.
No bo przez to, że on pewnie ma jakiś net coś tutaj, no cały czas mam tą ikonę. Dobra, kopnął, tak?
No faktycznie, dobra, dobra.
Ten twój gen.
Kopnął gena i co?
Idę.
I się kręci jak owsik po desce. O, widzę. O, Grzesiek, on tu jest, uważaj.
Już lezie, no dobra.
No, ja pierdziu. No on już chyba cię widział nawet, wiesz, bo już do ciebie człapie.
Tak, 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 dobra, niech idzie.
A jedna... O, jest tu Klodzia!
Spierdzielaj. Na drzewo.
On zobaczył teraz... Matko, jaka ACTION!
No kuźwa, bo zaraz będziesz miał tego, no. No spieprzaj stąd.
No drugiego będę miał, no. No masz, no. Klodzia! O, Grzesiu, chodź.
Dobra, dobra, jedź.
Chodź. <gasps> Matko Boża!
Aha. Uciekaj, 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 uciekaj.
Ale on jest bezczelny.
Czekaj, bo Klodzia... Aha, Klodzia ma skrzynkę. A nie, uciekaj jeszcze, uciekaj!
Jest.
Bo was skasuję w dwójkę.
No wiem, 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 wiem.
Dobra, dobra. Uciekaj.
<gasps> Jezu, tu jest!
Uciekaj! Uciekaj!
On to rozwalił tą paletę na górze, czy nie?
I...
Nie rozwalił. Świetnie.
No, dobra, dobra, dobra. Przydałoby się... Aha, bo ty nie możesz się... Dobra, tam się wyleczy.
Już ci robię i już po ciebie idę.
No nie wiem, czy to będzie dobry pomysł.
Chyba że on cię podniesie, bo może tak być bardzo empatyczny, że postanowi cię podnieść, żebyś nie leżał sobie tak samotnie.
Myślę, że tak zrobi. Dobra. No a już miałem, wiesz, kapkę, żeby mnie nie odsucić.
To kurde. O, ktoś cię ten, ktoś tu stoi.
Dobra. No weźmie mnie tutaj, no dobra. No dawaj, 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 Halina. No kuźwa. No. Dobra. Będzie. Chodźcie tu. Gdzie on polazł? Idzie za nami?
Na bank pójdzie.
Najgorzej, że mamy trochę geny, tak wiesz o co chodzi. Nie w tę stronę, co trzeba.
No, wszystkie... Tak.
Lezie tu. Uciekamy.
Czy on pójdzie przez dom?
Idzie przez dom.
Idzie, Jezu, Grzesiek, mam dolimę. To ja pójdę po tego walczącego.
Chcesz... Aha, dobra. Ona mnie tu leczy.
Dobrze, to wy się leczcie, ja idę po walczącego.
Tylko uważaj, bo on tam kampi, bo ja go widzę. Widzisz go w ogóle?
Nie, nie ma go.
Nie, ten...
On gdzieś musi być bliżej was chyba. Chodź, piękna Klodzia, ja cię ściągnę, bo...
Poszedł do was.
<gasps> Jezu, leci!
Uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie, no to jest niepojęte. No i oczywiście, no o, tak, dzień dobry, pewnie, chodź, zapraszam, ja cię w ogóle witam, no tak, przez... Jezu, jak mnie... Ej, ja byłem na drugiej stronie, Grzesiek, on mnie ściągnął z okna, czaisz?
Za fraki.
Ale ja już stałem nogą!
Stópką.
Stópką.
Wikingowską.
Debedowską.
Wikingowską.
To jest stópka fęk.
Dobra, czekaj. Idę do ciebie.
Dobrze.
Wiesz co? I mam szybkie leczonko, więc jak zdejmę, chyba że przylezie tu.
A to będzie cyk, cyk, cyk.
Będzie cyk, cyk, cyk.
No to cykaj.
Czekaj. No kuźwa, działaj to. Tu jest gena. Robimy?
Robimy. To był ten gena, którego on kopnął chyba, nie?
Nie, nie, tamten był jeszcze za tą.
A tu! Dobrze. No to zróbmy.
No kurde, fajnie by było to zrobić. W sensie, wiesz, no lezie, on będzie teraz kampił te geny.
Fajnie by było, na pewno. Aha. Ale on tu... Grzesiu!
Uciekaj. Dobra.
Boże!
On jest psychiczny.
<laughs> Uciekaj!
Patrz! Grzesiek, on będzie... Jezu, ma mnie! Aaaa!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
To był... Jezu! Ale możesz? Ale Nie! Grzesiek!
Kurde, bo jesteś na raz już.
Nie, nie. Jestem na raz już i w ogóle, no.
Tak dobrze żarło.
Ale przeczekaj, poczekaj, bo jego tu nie ma.
Czekaj, patrz, ten jeden gena, czy nie gena, haka rozumiem.
A bo on ciebie musi, patrz, cwaniara.
No bo wiesz, że ja się mogę teraz, wiesz, że tak powiem, obudzić.
No tak. Ta mnie próbuje leczyć, ale ona mnie nie wyleczy, ona nie zdąży, bo on...
Nie da rady.
Nie, co ty, on już tu... A, gdzie żartowałem?
Uciekajcie, ale uciekaj, uciekaj, bo jesteś, wiesz.
I was just kidding.
Tamten robi w domku.
On no robi w domku, ale już do góry i biegnie, poczekaj.
Ciekawe, ile tam było zrobione. Nie spojrzałem teraz na tą ikonę.
Nie. No dużo się dość, czekaj. On po ciebie chyba idzie, Grzesiu.
A.
Czy nie?
O Jezu, nie wcelowałem.
Nie! Nie! Jezu, to czekaj, ja już biegnę, biegnę, biegnę!
Wcelowałem, nie wcelowałem. Du.
Run. No, no, chodź, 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 chodź.
Aha, on ginie. Spoko.
Ginie, a my będziemy raz zaraz za nim.
Wiesz co, nie wiem, czy on czasem nie poszedł najpierw... Tak, geny sprawdzić. Pogonił tego w domku.
Mhm.
Jestem tutaj za tą górą. Chodź tu. Się wyleczymy może.
Za górą, za lasem, gdzie za górą?
O tu. Tu, tu.
O, haj!
Aha, ty, dobra.
Mhm.
Coś czuję, że polegniemy.
Myślę, że jest taki duży możliw.
Pytanie, czy idziemy tam... Aha, dobra, goni go. Czy idziemy do tego domku zobaczyć?
To mamy trochę czasu.
Ile on tam ukręcił?
Tak, możemy pójść, tak. Mhm.
Aha.
Jezu, to było szybkie.
Cholera.
Musimy go ściągnąć, Grzesiek, bo on ma jeszcze jeden hak.
No, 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 no.
Nie ma nawet innej możliwości.
Ciekawe, ile ukręcił w tym. O ja pierdzielę do piwni. No to już po.
A piwnia jest w domku.
W domku, aha.
On ma barbę na bank, więc nas widzi 100%. Tylko teraz tak, żeby wyjść, żeby...
Wiesz co, tak.
<gasps> Jezus, on mnie nie widział, ale widział!
Mhm.
Leżę.
Aha, wziął cię.
Wziął mnie i myślę, że pójdę do piwni.
To czekaj, to ja tutaj wezmę i spróbuję go...
Wydaje mi się, Grzesiek, że on tego gena skopał. No to arrivederci Roma.
Tak, tego gena skopał. Nie wiem, co tutaj robić. Teraz to już jesteśmy, wiesz...
<laughs> Co tutaj robić?
<laughs> Co ja robię tu? A może tu mam jakiś... A nie.
Myślę, że jest to czas na pierogi. <laughs>
<laughs> Section.
Ja mam paluszki. <laughs> Action, pierogi z action. Ej, ale ty się śmiejesz, oni mają strefę jedzeniową w action.
Robię... Aha, czekaj, bo tego tutaj zniosło. A on chce koniecznie mnie? Goni mnie?
Ja patrzę na cię już, no. Na cię, cię, cię.
Tak, już mnie widzi. A, pierdziele. Taka robota. Koniecznie się uparł.
Głupiego. No, a jak? Teraz ten, który leży, robi za przynętę chyba.
Czyli chce nas skasować wszystkich. Dobra, wrócił się do domku pewnie, żeby...
Oczywiście.
Cholera, mogliśmy...
Czekaj, powiem ci, jak tamten się uleczył już na ile.
Nawet nie mam, żeby to...
Nie wiem, bo on się czołga, więc ciężko mi powiedzieć.
No ale ten... A, takie coś. No, szuka mnie, nie?
Mhm.
O, totem.
Szukaj, ty mnie szukaj.
Zrobię to. Jakby to miało <laughs> coś jeszcze dać i zmienić. <laughs> No bierze go. Poszedłbym do szafki szybko.
Uuu.
Bierze go?
Czekaj, już ci mówię. Nie.
A jest tam koło niego gdzieś.
Jest koło niego, kręci się. Teraz go podnosi. Do szafki, Grzesiu, raz, dwa.
Kurwa. Przepraszam.
Bo on ma tutaj hak dosłownie tu!
<laughs> Wiem! Widział mnie. Tu jestem. No i? Gdzie będzie Hatch?
Idzie do ciebie, Grzesiek, uciekaj. Że to już jest, to już jest.
Starsky and Hutch.
Ryba po kisielu.
Halina mówią mi. La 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 la. La la la.
Ty, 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 ty.
No i co? Zostawił mnie. Słyszysz gdzieś?
Właśnie próbuję się...
Nie, bo oczywiście ja nie... O, o, o!
Zobacz, jest, jest!
O, o, o! O, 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 o.
Patrzcie, to jest, to jest, to jest. Ja nie powiem nic.
Jump. No.
Turu, tu, tu, turu, tu, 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 tu. To co, dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że byliście z nami, zarówno u mnie, jak i u Grzesia.
Tak, dziękujemy.
Bo u Grzesia na kanale jest perspektywa jego.
I section. I możecie <laughs> wyczekiwać co? Następny jakiś? Coś? Coś nagramy jeszcze? Jeszcze?
Tak, oczywiście, że nagramy jeszcze i zaraz zobaczymy, czy jest nowy surf, bo jeżeli jest nowy surf, to Grzesiek, ja ci nie odpuszczę i robimy adepta.
Ha, ha, ha.
Także trzymajcie się, buzi, pa!
Dobrze, dobrze. Pa, pa.